Wyciągasz karton mleka z lodówki, wąchasz, pachnie dziwnie. Nalewasz do szklanki i zamiast płynu leci coś, co wygląda jak ryż zmieszany z wodą. Gratulacje! Właśnie zostałeś świadkiem jednej z najstarszych biotransformacji znanej ludzkości. To, co widzisz, to nie zepsute mleko, to początek sera. Ta sama reakcja, która niszczy twoje śniadanie, dała nam jogurt, kefir, ser i masło. Miliardy bakterii właśnie rozłożyły strukturę, którą natura projektowała miliony lat. Białka, które pływały sobie spokojnie w roztworze, nagle połączyły się w grudki. To jak obserwować budowę i zawalenie się mikroskopijnego miasta w jednej szklance. Ale dlaczego akurat mleko to robi? Przecież sok pomarańczowy może stać tygodniami i tylko sfermentuje. Woda nigdy się nie ścina. Co jest takiego specjalnego w mleku, że potrafi zmienić się z płynu w prawie ciało stałe? Mleko to niezwykły płyn. To jedna z najbardziej skomplikowanych substancji w naturze. osiemdziesiąt siedem procent to woda, ale reszta to genialna mieszanka białek, tłuszczów, cukrów i minerałów. Najważniejsze dla naszej historii są białka, szczególnie kazeina, która stanowi osiemdziesiąt procent wszystkich białek w mleku krowim. Kazeina to nietypowe białko. W mleku nie pływa pojedynczo, tylko tworzy struktury zwane micelami. Wyobraź sobie micele jak małe kulki zbudowane z tysięcy cząsteczek kazeiny. Każda kulka ma średnicę około stu pięćdziesięciu nanometrów. To tysiąc razy mniej niż grubość włosa. W jednym mililitrze mleka pływa około dziesięciu bilionów takich kulek. Te micele są genialne. Na zewnątrz mają części hydrofilowe, czyli lubiące wodę. W środku części hydrofobowe, które wody unikają. To jak grupa ludzi w deszczu. Ci z parasolami stoją na zewnątrz, chroniąc tych bez parasoli w środku. Dodatkowo micele mają ładunek elektryczny. Wszystkie są ujemne. Odpychają się nawzajem jak magnesy o tej samej polaryzacji. Dlatego mleko jest płynne. Micele pływają osobno, nie sklejają się. Ale ta równowaga jest delikatna. Mleko ma pH około sześć i siedem dziesiątych, lekko kwaśne. Gdy pH spada, dzieje się magia chemiczna. Bakterie kwasu mlekowego, które naturalnie występują w mleku lub wpadają z powietrza, zaczynają jeść laktozę, cukier mleczny. Produkują kwas mlekowy jako produkt uboczny. To jak małe fabryki, które przerabiają cukier na kwas. Każda cząsteczka kwasu mlekowego oddaje jon wodorowy do roztworu. Im więcej jonów wodorowych, tym niższe pH, tym bardziej kwaśne środowisko.
Gdy pH spadnie do około pięciu i pięciu dziesiątych, zbliżamy się do punktu krytycznego. Przy pH cztery i sześć dziesiątych osiągamy punkt izoelektryczny kazeiny. Moment, gdy ładunek elektryczny miceli spada do zera. Bez ładunku elektrycznego micele przestają się odpychać. To jak wyłączyć siłowe pole między magnesami. Nagle mogą się do siebie zbliżyć. Ale to nie wszystko. Kwas sprawia, że struktura miceli się zmienia. Części, które były schowane w środku, wychodzą na zewnątrz. To jak rozwinięcie poskładanego origami. Białka odsłaniają miejsca, które mogą się łączyć z innymi białkami. Teraz zaczyna się prawdziwa akcja. Micele zderzają się ze sobą i sklejają. Tworzą mostki między sobą, wiązania chemiczne i fizyczne. Jedna micela łączy się z drugą, druga z trzecią, tworzy się sieć. To jak budowanie rusztowania z klocków Lego. Każdy element łączy się z kilkoma innymi. W ciągu minut pojedyncze micele zamieniają się w trójwymiarową sieć białek. Ta sieć więzi wodę. Przestrzenie między białkami działają jak gąbka, trzymając płyn. Dlatego zsiadłe mleko jest półstałe. To nie suche białko, tylko białko z uwięzioną wodą. Im więcej białka się połączy, tym gęstsza sieć, tym twardszy skrzep. To dlatego stare mleko robi grube grudki, a świeże tylko delikatnie gęstnieje. Temperatura przyspiesza cały proces. W cieple bakterie rozmnażają się szybciej, produkują więcej kwasu. W trzydziestu siedmiu stopniach Celsjusza, temperaturze ciała, bakterie mają raj. Mogą podwoić swoją liczbę co dwadzieścia minut. Milion bakterii zmienia się w miliard w ciągu trzech godzin. Każda produkuje kwas, pH spada lawinowo. Ale to nie jedyny sposób ścinania mleka. Możesz dodać kwas bezpośrednio, ocet lub sok z cytryny. Efekt natychmiastowy. P H spada gwałtownie, białka się zwijają. Tak robi się ser paneer w kuchni indyjskiej. Możesz też dodać podpuszczkę, enzym z żołądka cielęcia. Podpuszczka tnie kazeiny w konkretnych miejscach, niszcząc strukturę miceli. To jak przecinanie lin trzymających namiot. Całość się zawala. Różne metody dają różne produkty. Wolne kwaśnienie bakteriami daje jogurt, delikatny, kremowy. Szybkie kwaśnienie octem daje twaróg, gruby, ziarnisty. Podpuszczka daje ser żółty, elastyczny, topiący się. To wszystko to samo mleko, ale różne sposoby niszczenia miceli kazeiny. Co ciekawe, nie każde mleko ścina się tak samo.
Mleko U H T podgrzane do stu trzydziestu pięciu stopni ma zmienione białka. Ścina się wolniej i inaczej. Mleko kozie ma mniejsze micele, daje delikatniejszy skrzep. Mleko sojowe w ogóle nie ma kazeiny, używa innych mechanizmów ścinania. Kwaśne mleko niekoniecznie jest niebezpieczne. Jeśli pachnie kwaśno, ale nie zgniłe, to pewnie dominują dobre bakterie kwasu mlekowego. To naturalny jogurt, ale jeśli pachnie zgniłe, gorzko lub jak stare skarpetki, to rosną złe bakterie. Wtedy lepiej wylać. Historia ścinania mleka to historia cywilizacji. Pierwsi rolnicy przypadkiem odkryli, że zsiadłe mleko dłużej się przechowuje. Bez lodówek fermentacja była jedynym sposobem konserwacji. Każda kultura wymyśliła swój sposób. Bułgarzy jogurt, Polacy zsiadłe mleko, Mongołowie kumys. Więc następnym razem, gdy zobaczysz grudki w mleku, pamiętaj, że patrzysz na biofizyczną transformację. Miliardy cząsteczek właśnie zmieniły swoją strukturę, bo pH spadło o jedną jednostkę. To ta sama reakcja, która daje nam sery warte miliardy dolarów. Czasem najlepsze odkrycia zaczynają się od zepsutego śniadania. Jeśli fascynuje Cię chemia ukryta w Twojej lodówce, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Podziel się tą wiedzą ze znajomymi. Może przestaną wylewać lekko kwaśne mleko, które mogłoby zostać domowym jogurtem. W kolejnym filmie odkryjemy następną transformację, która codziennie dzieje się w Twojej kuchni. Justin Winner.